Witajcie, moi kochani. Dzisiaj mamy nów księżyca, ale również mamy dzień portalowy. W miesiącu wrześniu mamy 6 takich, otworzy się 6 portali. Ja w tytule wypiszę, w jakie dni mamy dni portalowe. Dni portalowe to są dni, kiedy ta kurtyna do zaświatów jest bardzo ciężka, czasami ciężka, bardzo cienka. Czyli otwierają się możliwości połączenia się z tym światem duchowym. Ogromna siła manifestacji w tych dniach, ale też często jesteśmy konfrontowani ze swoimi cieniami, bo zarówno te jasne energie spływają na ziemię, jak i te niskowibracyjne, tak to powiem. Więc kochani, to jest bardzo ważny czas, aby pozostać w swojej pięknej, świetlistej energii, bo wtedy macie ogromną siłę manifestacji, przyciągania tego, co najpiękniejsze. Jeśli będziecie konfrontowani ze swoimi cieniami, jeśli będzie płynąć dużo emocji w waszym kierunku, to również one chcą być zauważone i transformowane. Więc te 6 dni będą miały ogromne znaczenie w naszej energetyce. Będziemy wystawiani na próbę oczywiście, ale jest bardzo ważne, aby pozostać na wysokich wibracjach, aby trzymać się swojego światła i nie dać pokonać się cieniom. Ok? Więc nie reagujemy na agresywne osoby, nie reagujemy na sytuacje, które miałyby nas ściągnąć w dół. Koncentrujemy się na sobie, na swojej duszy, na swoim świetle i przede wszystkim, kochani, pamiętajcie, energia miłości jest najmocniejszą energią, najpotężniejszą w całym uniwersum. Więc odstawiamy energię strachu i wszystkie emocje, które są do niej podpięte, a otwieramy się na miłość, czyli pozwalamy miłości królować w naszym życiu. I dzisiaj sobie, moi drodzy, zobaczymy, co nam przyniosą te dni portalowe. Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłanie dla mojego kolektywu odnośnie dni portalowych. Słuchajcie, ja mam ciarki na całym ciele. Ja coś czuję, że to będzie mocne przesłanie. Jakbym miała kudły na rękach, to bym Wam pokazała, że stoją tak. <laughs> Aż jestem ciekawa, <clears throat> co nam tutaj uniwersum pokaże. No.
Co nam przyniosą te dni portalowe we wrześniu? A mamy ich 6. 6 sztuk. Ok. Co nam przyniosą dni portalowe? Jaka energia? Za dużo. <clears throat> Wiecie co, te kilka kart poszło na lewo, kilka na prawo, czyli będziemy rzeczywiście konfrontowani z energią cieni i blasków, to na pewno. Ok, mam sprawdzić za chwilę, jakie cienie i jakie blaski, ale najpierw zobaczymy, co nam przyniosą. Nie uwierzycie. Co powiedziałam o manifestacji? Mamy maga, czyli ogromna siła manifestacji. Kochani, manifestujemy szczęście, zdrowie, miłość, wszystko, czego chcecie. <clears throat> Piątka mieczy. Tutaj jest piątka powietrza, czyli wiecie co, tutaj ta karta, ja Wam pokażę tą kartę. To jest karta lekkości. To jest karta fruwania czy latania ponad tym, co ziemskie. Czyli mamy kartę takiego odbicia się od ziemi. Co nam jeszcze przyniosą te portale? No przecież muszą spadać wszystkie karty, a jakżeby nie inaczej. Mamy królową wody, czyli królową kielichów. Mamy szóstkę kielichów, <laughs> no też jakby mogło być inaczej. I mamy króla kielichów. No, kochani, powiem Wam tak. Będziecie manifestować. Tu jest ogromna siła manifestacji. Macie wszystkie atuty do manifestowania. Piątka mieczy, można powiedzieć, mówi o takiej stagnacji, czyli nic nie robię, zastanawiam się, daj sobie czas. No i chciał, nie chciał, kochani. <clears throat> Mamy królową kielichów, mamy króla kielichów i mamy szóstkę kielichów. Czyli co mamy? Połączenie duchowe, połączenie bratnich dusz. Mamy wspaniałą parę, pełną uczuć, pełną miłości. I ten portal przyniesie tutaj połączenie tych dwóch istot duchowych. Ktoś z przeszłości wraca. Dlaczego? Ponieważ jesteście oboje w karcie nostalgii, w energii nostalgii, wspomnień, takiego wzdychania do siebie. I wiecie co? Tutaj pięknie jest to pokazane. <clears throat> Ja Wam pokażę to, spróbuję Wam to pokazać.
Zobaczcie. On patrzy w kierunku jej, ona patrzy w kierunku jego, a między nimi jest właśnie ta karta sześciu kielichów. Czyli kochani, no nie będę już mówiła inaczej, bo tu nie ma co inaczej interpretować, bo jest jasne przesłanie. Te dni portalowe Was zbliżą do siebie. Te dni portalowe spowodują połączenie się bratnich dusz. Jeśli to się nie odbędzie na poziomie 3D, czyli takiego, wiecie, namacalnego, to to się odbędzie na poziomie energetycznym. W czasie tych portali będziecie bardzo mocno odczuwać energię swojej bratniej duszy, a on czy ona, wasza bratnia dusza, będzie bardzo mocno odczuwać waszą energię. Ponieważ oboje położyliście się jako król i królowa kielichów, czyli będziecie pełni uczuć. Tu będą płynąć uczucia, ale tak jak mówię, otwierają się kurtyny do zaświatów. Tu możecie bardzo mocno śnić o sobie. Tu możecie odczuwać emocje tej drugiej osobie. Możecie nawet po zakończeniu tej relacji czy dystansie między wami, możecie bardzo mocno czuć miłość, tęsknotę. Czyli ten portal przyniesie wam jeszcze raz tą energię tego połączenia bratnich dusz. I teraz powiem dla wszystkich, którzy nie mają takiego połączenia, możecie rzeczywiście w czasie tych portali manifestować miłość z kartą maga. Piątka mieczy również jest taką kartą medytacji, wchodzenie w stan alfa i całkiem możliwe, że zmanifestujecie czy wymanifestujecie sobie właśnie swoją bratnią duszę. Czyli ktoś, z kim dzieliliście poprzednie wcielenia, może tutaj wejść do waszego życia. Jeśli nie wejdzie fizycznie, wy tą osobę będziecie odczuwać na poziomie energetycznym. Zarówno te osoby, które są już w związku, czy w relacji bratnich dusz, czy w połączeniu, ja bym to nazwała połączeniem, jak i te osoby, które jeszcze nie spotkały bratniej duszy i to nie wszystkim jest dane na tej ziemi. To niektórzy z Was, którzy mają podpisaną umowę z tą bratnią duszą, mogą ją właśnie w czasie tych dni portalowych spotkać. Co nam Erat Alikwanto powie do tej energii? Czyli kochani, jeśli chcecie tego połączenia, manifestujemy. No mamy proces, no mamy proces bratnich dusz.
Tutaj uniwersum pracuje bardzo za kulisami. Tu nastąpią pozytywne zmiany. Bociek wraca do gniazda, czyli ta bratnia dusza znowu wróci do swojego domu, czyli do tej swojej bratniej duszy, bo już jest na czasie. Pamiętamy, mamy rok karmiczny. Weźmiemy kronikę Akaszy i zobaczymy, co nam Akasza powie jeszcze do tej energii. Idź do przodu. Pozostaw wszystkie obawy i lęki za sobą i idź po prostu swoją drogą. Tutaj chodzi naprawdę o Waszą drogę duszy, o to, co zaplanowaliście, o plan Waszej duszy. W czasie tych dni portalowych będziecie odczuwać bardzo mocno właśnie głos swojej duszy. Słuchajcie, wsłuchajcie się w głos swojej duszy. Medytujcie, kochani. Każdego dnia poświęćcie co najmniej z 10-15 minut na medytację. Nie musicie się nastawiać na jakieś specjalne tematy, tylko pozwólcie waszej duszy mówić. Czyli o czym już na samym początku powiedziałam, karty mi tylko potwierdzają, to było również i w czytaniach na nów. Zostawiamy wszystko, co stare za sobą. Odstawiamy lęki, obawy, wątpliwości i idziemy swoją drogą, drogą swojej duszy, kochani. Ja jeszcze zobaczę, co wasza dusza chce wam powiedzieć na te dni portalowe. Miłość. Miłość czeka na ciebie. Zobaczcie, jak one pięknie rezonują, te karty. To jest niesamowite. Miłość czeka na ciebie. Przypatrz się jej dokładnie, popatrz, zauważ. Zauważ tą miłość w swoim życiu. I ta karta nie mówi koniecznie, że miłość czeka na ciebie, że tam stoi za rogiem jakaś piękna czarnulka czy przystojny blondynek. Tutaj ta karta mówi ogólnie o miłości. Zauważ tą miłość, ona czeka na ciebie, ona jest praktycznie w twoim życiu, tylko ty musisz ją zauważyć.
Mamy pustą studnię. Wiecie, kochani, że studnia to jest portal. Bardzo pięknie pasuje również i do tego czytania. <laughs> Wiecie, ta karta mówi o pustej studni, o brakujących przeciwnościach. Czyli, kochani, właściwie to to, o czym mówiłam. Bez cienia, nie, bez światła nie zauważymy cienia. Cień bez światła nigdy nie zaistnieje. Czyli w momencie, kiedy my świecimy, kiedy rozświetlamy naszą duszę, pokazują się nasze cienie. I praktycznie światło, pamiętajcie, pokona cień. Nie ma nic silniejszego jak światło, jak miłość. I teraz zauważcie właśnie te swoje przeciwności, czyli skoncentrujcie się na tym, jaki portal się otwiera, czyli co chcę wlewać do tego portalu. Co chcę, aby wpłynęło do tej studni. <clears throat> Co chcę, aby płynęło do góry i na dół. Jaka energia. I wiecie co, możecie sobie wizualizować właśnie taką studnię życzeń, czy studnię waszego życia. Macie pustą tą studnię. I w czasie tych portali wyobraźcie sobie tą studnię, jak ona wygląda, jakie ma kolory, co się wokół niej znajduje. I powoli wrzucajcie do tej pustej studni wszystko to, co chcecie nagromadzić, co chcecie, aby panowało w tym portalu, aby było ukryte, aby sobie, że tak powiem, pozostawało w tej studni, ale kiedy będziecie tego potrzebować, to sobie to wyciągniecie na przykład złotym wiaderkiem. Takie mi się pokazało. Taka studnia z korbką, ona ma złote wiaderko i kiedy poczuję, że potrzebuję odwagę, to wrzucam to wiaderko, to mi uniwersum, kochani, wszystko pokazuje w tej chwili. Wrzucam to wiaderko do studni i wyciągam sobie z tej studni odwagę. Kiedy poczuję, że potrzebuję więcej miłości dla siebie, bo nie jestem w najlepszej energii, wrzucam złote wiaderko do studni i wyciągam miłość do siebie, więcej odwagi, pewność, może nawet i pieniądze, jeśli brakuje na ten moment finansów, więc również wrzucam to złote wiaderko i wyciągam sobie parę tysięcy Czego? Szwajcarskich franków, bo chyba najlepiej stoją. Ja jeśli chodzi o pieniądze, to nie bardzo o waluty się, ale chyba jednak frank szwajcarski najlepiej stoi w tej chwili, ma największą wartość. Jak ktoś wie, co ma większą wartość, to dajcie znać. No, w każdym razie wiecie, o co chodzi, czyli tutaj wizualizujcie sobie tą studnię, bo mi to uniwersum przed chwilą pokazało. Wiecie co, nigdy o czymś takim nie słyszałam, ale mamy. Mamy to. Uniwersum powiedziało studnia spełnienia życzeń. I kochani, w czasie tych portali bardzo ważne jest przebaczenie. Przebaczcie sobie, przebaczcie wszystkim dookoła. Ja nie muszę tutaj już rozdrabniać, bo każdy wie, czym jest energia przebaczenia. Energia przebaczenia jest energią, która uwalnia waszą duszę. Właśnie z jakichś poplątań, zawikłań, z czegoś, co was ogranicza, co nie daje wam spokoju, co powoduje, bo oczywiście jeśli nie ma przebaczenia, przeciwnością przebaczenia jest złość, nienawiść, rozczarowanie, czyli same niskowibracyjne energie podpięte pod strach. Energia wybaczenia jest energią, która jest podpięta pod miłość, czyli wybaczam i puszczam kogoś, coś z miłością wolno. Uwalniam swoją duszę od negatywnych energii i uwalniam również tamtą duszę, bo w momencie, kiedy komuś przebaczacie, wtedy uwalniacie również tą osobę z tego obciążenia karmicznego i mówicie: ja Ci wybaczam, ja Cię kocham. Dziękuję Ci za lekcję i żegnam Cię z miłością. I to nie znaczy, że jeśli komuś wybaczycie, kto Wam wyrządził krzywdę, że ten ktoś może znowu ma otwartą furtkę do Waszego życia. Nie, nie, nie. Jeśli nie chcecie, to powiecie: wybaczam Ci, ściągam tą karmę z Ciebie, obdarzam Cię miłością, ale idź, kochanie, swoją drogą. I wtedy poczujecie właśnie taką ulgę na sercu, a tym samym dusza osoby, której wybaczyliście, Wam również tego nie zapomni. I może Wasze kontakty się poprawią. Może w momencie, kiedy wybaczycie tej drugiej osobie, bo wybaczenie jest naprawdę potężną energią, to jest bardzo odważna energia, bo łatwiej jest, prościej <laughs> właśnie nosić w sobie te złe energie, czyli w dalszym ciągu jestem wściekła, zła, rozczarowana, nie wybaczę i się tego trzymać, bo to nie kosztuje jakiegoś wchodzenia w głąb siebie, nie kosztuje zbyt wiele pracy.
Ale trudniej jest i to jest wielka odwaga i naprawdę ogromne wyzwanie wybaczyć komuś, kto cię skrzywdził. Ale takie wybaczanie to nie wystarczy powiedzieć, kochani, dobra, wybaczam, niech se idzie. Nie, nie, nie. To musicie poczuć naprawdę z głębi serca. To przebaczenie ma się odbyć nie na poziomie głowy, ale na poziomie serca. Czyli całym sercem wybaczam tej osobie, bo może musiała mi dać taką lekcję, bo ja sobie coś takiego wybrałam. Może ta osoba inaczej nie potrafi, bo ma właśnie jakieś tematy z przeszłości. Więc ja wybaczam tej osobie, że tak mnie potraktowała. I daję jej miłości, daję jej tyle miłości, ile potrzebuje właśnie do uzdrowienia swojego serca i swojej duszy. I tak jak mówię, dziękuję jej za lekcję, może również i Ty poproś o wybaczenie, bo tak naprawdę nie wiesz, czy gdzieś może nieświadomie Ty również zraniłaś tą osobę. Z przyczyny tej ta osoba zareagowała jak zareagowała. To jest bardzo głęboki temat, to mogła mówić godzinami. Ale znowu wracając do karty, przebaczenie, kochani. Postarajcie się w czasie tych dni portalowych, a mamy ich 6, wybrać sobie rzeczywiście 6 osób, a myślę, że spokojnie takie znajdziemy, które potrzebują naszego wybaczenia. I w każdym tym dniu portalowym wybierz sobie taką osobę, pomedytuj, posłuchaj głosu swojej duszy i każdej tej osobie podziękuj za lekcję, wybacz i odeślij, pożegnaj z miłością. To również miałam Wam przekazać z góry, kochani. I przy nas stoi anioł Zadkiel. Ja nie mam pojęcia teraz, nie pamiętam od jakiej energii, czym się zajmuje anioł Zadkiel, ale to przesłanie jest od anioła Zadkiela, kochani. Ja zaraz sobie wezmę moją mądrą książkę i zobaczę, o co chodzi z tym naszym aniołkiem Zadkielem. To było mocne dzisiaj, to było bardzo mocne. Ja to odbieram bardzo mocno energetycznie, kochani. Tu nie było ani jednego mojego zdania, to wszystko płynęło z góry. A teraz zobaczmy, jaka runa będzie nas wspierać w czasie tych dni portalowych. Mamy Berkana.
Berkana to jest również góra, czyli pokonujemy blokady. Berkana to jest otwarcie się duszy, to jest nowy początek. Otwieramy duszę, pokonujemy swoje cienie, kochani, i rozkwitamy na nowo. Moi drodzy, życzę Wam naprawdę dużo rozeznania, miłości, światła na te dni portalowe. I ja jestem przekonana, że dacie radę i światło, i miłość zwycięży. Niechaj stanie się miłość, niechaj stanie się światło. Niechaj jedyną energią panującą w naszym życiu będzie miłość. I dziękujemy aniołowi Zadkielowi za przepiękne przesłania. Buziaczki, kochani.